Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowego sezonu Pawkonowego Pucharu Świata. Dzisiaj dwa konkursy w Kuusamo. W tym pierwszym, jak widzicie, 68 zawodników. Najwięcej jest Finów, bo jest ich aż 8, dlatego że są gospodarzami. My skaczemy z numerem 38. Zobaczymy, jak ten sezon pójdzie. Ile trzeba skoczyć, żeby objąć prowadzenie 138,5 metra. Tam doleciał Ryoyu Kobayashi. No będzie ciężko osiągnąć taki rezultat. Ale no jak widzicie, tak wygląda no, skoczek. Ależ dobry skok! To jest kapitalny skok Pawła Pawkona. I zajmujemy w kwalifikacjach miejsce szóste. Wygrywa je Kamil Stoch. Szkoda, że w rzeczywistości tak fajnie nie mógł sobie radzić w kwalifikacjach. Dzisiaj 51 miejsce, także no... Super. 144,5 metra. W takich warunkach poleciał Johann André Forfang. Do pierwszego miejsca nie będziemy się kwapić. No chociaż ten punkt konstrukcyjny słaby to jest skok. Czy on nam da kwalifikację do drugiej serii? Niestety nie zakwalifikowaliśmy do drugiej serii w pierwszym konkursie. Ale zobaczmy, kto wygra ten konkurs. Wygrywa go Ryoyu Kobayashi. Widzimy się już w konkursie numer 2. Jesteśmy już w drugim konkursie. Lista skoczków bez zmian. Możecie zauważyć, że nie są oni posegregowani wynikami, które zajęli w poprzednim konkursie. Jeżeli chodzi o kolejność startową, jest to spowodowane tym, że nie stworzyłem jednego Pucharu Świata, tylko będę rozgrywać po jednym konkursie. Dzięki temu będę mógł zmieniać skoczków, ilość skoczków, plastrony. Po prostu to będzie wyglądało lepiej, bardziej estetycznie, ale to wprowadza taki minus, że nie będą posegregowani skoczkowie. Kwalifikację wygrywa Kobayashi, my zajmiemy wysokie 12 miejsce, byleby tym razem wejść do konkursu. Póki co prowadzi Jan Hörl. 140 metrów trzeba skoczyć, by przebić Austriaka. Z wiatrem, no ani w plecy, ani w narty, taki w bok. No jest to bardzo podobny skok co ten w pierwszym konkursie. Ale jesteśmy w drugiej serii na miejscu 30. No nie to nie jest dobry start sezonu. A przynajmniej będą pierwsze punkty. Zobaczmy, jak uda się skoczyć w tej drugiej serii. Lepiej, na pewno lepiej. 125 metrów chyba, 127 nawet. I będzie awans na miejsce 22. Tak więc za chwilę widzimy się w podsumowaniu. No i zatem jesteśmy już na tablicy wyników. Jak widzicie, po pierwszych dwóch konkursach liderami są ex aequo Andrzej Lanišek i Daniel Andretanto. Dalej mamy Kobayashiego, Herla, Krafta, Eisenbichlera, Forfanga, Geigera, Kubackiego, Kosa. Paweł Pawkon po pierwszych dwóch konkursach w Ruce znajduje się na miejscu 29 z 9 punktami. Łącznie punkty to było 40 zawodników. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie pierwszego odcinka i widzimy się za tydzień w Lillehammer.